Ładna pogoda dzisiaj. Niedziela. Już są przygotowania. Wolontariat już jest gotowy do działań. Na kopcu jest mały ruch, ale to się zmieni. O, podchodzi samolot do lądowania. To jest moje największe powiększenie tutaj, jakie jest w tym moim smartfonie. Ja to za chwilę zamontuję do takiej przystawki, którą można przyłożyć do lornetki i będzie taki film. Dobrze. Pięknie widać dzisiaj Beskidy, ale czystość powietrza jest mała, słaba. Tatry widać lekko na horyzoncie. Dobrze przykręcona do ramki. Trzeba jeszcze troszeczkę zablokować. Na razie nic nie widać, bo nie ma włączonej ostrości. Ale za chwilę powinno być wszystko widoczne.
Dobra, chyba będzie w ten sposób. To jest dokładnie to samo, co było przed chwilą na smartfonie, tylko bez powiększenia. Teraz muszę powiększyć obraz troszeczkę. I to jest wszystko, co mogę zrobić z tym smartfonem, z lornetką. Trzęsie się obraz, bo to jest wszystko na statywie. Ale zaraz spróbujemy to tak na chwilę mieć obraz stały. Trzeszczy, piszczy. Dobra. Samolot, który wylądował, za chwilę będzie tutaj kołował, koło wieży. Dobra. Czekamy. Za chwilę się pojawi. Ja już go widzę. Zaraz będzie przy wieży kontroli ruchu. Statecznik jest widoczny. Uwaga. Zaraz się powinien pojawić. 3, 2, 1. Najlepsze obserwacje są w okresie jesienno-zimowym, gdy nie ma liści. Jest o wiele więcej widać. Całą płytę widać postojową i widać początek pasu, gdy samoloty zaczynają startować.
No dobra. Chyba jednak będzie teraz i start, i tutaj podejście do lądowania, na płytę. Czeka na zgodę na start. Kolejny. Stoi już na końcu pasa. Jest. Rozpędza się powoli. Drugi oczekuje na pozwolenie na wytoczenie się na pas. Jeszcze się rozpędza. Jeszcze się rozpędza. Jeszcze się rozpędza. I już jest w powietrzu.
Oj. Chyba się... Jest, jest, jest. Złapałem go jeszcze. Idzie. To jest chyba już ostatnie ujęcie. Tak. Poszedł. Jest już na pasie na początku. Gotowy do startu.
Robcie. O Jezu, przepraszam.
O.
Ale podobny.
A nie, on się dopiero zaczyna tutaj. O, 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 o. Będzie teraz dopiero się ustawiał na początek drogi. Jest. W tym roku pokazała się ciekawa linia lotnicza. Bzz, bzz. Ma pszczołę namalowaną na stateczniku. Może uda mi się kiedyś zrobić ujęcie, jak startuję. Następny startuje. Już, jest już w powietrzu. Tu też przelatują nad lotniskiem samoloty, które lecą do lotniska Pyrzowice. Mają tutaj ścieżkę podejścia. No, loty wojskowe też są ciekawe, ale to nie o tej porze. Oni lubią latać albo wcześnie rano, albo w nocy. To są loty szkoleniowe.
Babcia, pijesz czy wylewamy?
No i kolejny poleciał.
Już tak?
No to się uda.
Co to za kadrusy?
Jeszcze ostatnie ujęcie na płytę postojową z wieżą kontroli ruchu.
To robi.
O! Leci jakiś mały samolocik leci.
Jesteś?
Ale turbinowy. A, spróbujemy go chwycić. Muszę się tylko ustawić, żeby były już na tym. Nie ruszać, nie ruszać. Co to jest? No nie ruszać, powiedziałem. Będzie jak najlepszy kadr, a wyjdzie, że żaden nie będzie. Dobra. Wow! Cóż to było? No i już go nie ma. Może byś tak nie ruszał się przez chwilę. No dobrze. Teraz zobaczycie bezpośrednio. Wyciągam smartfon bezpośrednio z przystawki z lornetką i zobaczycie, jaka jest różnica. Nie zmieniam żadnych ustawień, nic.
Chociaż tam jest coś bardziej, nawet nie w Krakowie, ale no Podhale też tam. Tak. Tam bardziej na południe.
I to jest dokładnie to samo, co było przed chwilą przy lornetce. O, przyjechała karetka jako za pogotowia potrzebne, jako zabezpieczenie. Bieg jeszcze nie wystartował, ale to już niedługo. Oj, widoczność taka słaba, słaba, ale jest. Góry widać.
Babią Górą widać. Tatry ledwo, ledwo. Ale dzisiaj będzie piękny zachód słońca, więc jak to może, to niech przyjdzie na jakąkolwiek górkę swoją lokalną i widzi góry, to będzie miał dzisiaj fajny widok na zachód słońca. Dobra. Coraz więcej. No. Będę musiał za chwilę zejść już z kopca. Znaczy nie z kopca, tylko z platformy, bo idzie tak dużo osób i tu będzie wielki ścisk. Stanę sobie tutaj na moim takim miejscu, o tutaj. Tutaj gdzieś sobie stanę. No i będę łączności też przeprowadzał. No to fajnie. To tyle z tego ujęcia.